No witam Cię, super kobieto, ponownie. Karolina Kizińska z tej strony. Mam nadzieję, że wiesz, że subskrybujesz już mój kanał, a jeżeli nie, no to że to zrobisz teraz. Cieszę się, że jesteś, myślisz bądź już działasz w biznesie online i dzisiaj chciałam Ci powiedzieć o pięciu najważniejszych krokach do tego, żeby w końcu w tym biznesie zarabiać. To jest scenariusz, który ja widzę non-stop. Działam w mediach społecznościowych, postuję, udzielam się, tracę czas, daję wszystko niemalże bezpłatnie, nie wiem, może już nawet organizujesz webinary albo robisz jakieś live'y, ale nie masz z tego pieniędzy. I zazwyczaj problem jest taki, że y, po pierwsze nie zakładamy od razu, że to jest biznes i od razu nie planujemy tego, jak ten biznes ma zarabiać, tak? A po drugie przez to, że trochę wstydzimy się wyjść ze sprzedażą, z tym, że mamy coś do kupienia, wydaje nam się to trochę nie na miejscu, tak? Uważam, że nie umiemy sprzedawać i że w ogóle, ale jak to? A trzecim najczęstszym powodem jest to, że po prostu jakby nie mamy idei tego, co zaproponować naszym odbiorcom płatnego. Czyli zaczynamy jakąś markę, teoretycznie wiemy, co byśmy chciały, ale tak naprawdę mamy problem z wybraniem konkretnego produktu czy nazwania konkretnej usługi, którą możemy tym ludziom zaproponować. No, więc dzisiaj tych pięć kroków. Pierwsza rzecz to oczywiście musisz się zastanowić nad tym, jak Twój biznes ma wyglądać, jaki on ma mieć model, czy chcesz sprzedawać usługi, czy chcesz sprzedawać produkty. E, nawet jeżeli docelowo produkty, no to od czego ewentualnie mogłabyś zacząć? To jest pierwsza rzecz, czyli jakiego rodzaju produkty, usługi ja w ogóle mogę oferować, tak, w ramach tego, co wiem, co mam, co umiem, co potrafię. No i oczywiście w ramach tego, z kim bym chciała pracować, żeby tą wiedzę tej osobie dawać. Czy to jest pierwsza rzecz, która musi być zrobiona? I tak, to znów nawiązuje do właściwego określenia niszy i tego, jakby jaki Twój klient ma problem. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że musimy się zastanowić nad tym, w jaki sposób zakomunikować właściwie tym ludziom, że mamy dla nich rozwiązanie. Czyli spotykam się właśnie z postami takimi, wiesz, sloganowymi, hej, coś tam, wiedza w pigułce, oj, coś pomogę Ci, wiesz, nie wiem, w transformacji, nie wiemy w jakiej transformacji, nie wiemy w ogóle o co chodzi, dla kogo ta, ta transformacja. Czyli musisz zlaserować swoją komunikację, żeby było super jasne dla mnie jako dla odbiorcy, że mówisz do mnie, że to moje problemy masz na myśli, że to dla mnie masz rozwiązanie, po to, żebym ja w ogóle zaczęła czytać Twoje posty i reagować na nie i myśleć w ogóle o tym, żeby wejść z Tobą w płatną współpracę. To jest druga rzecz. Trzecia rzecz to jest zaplanowanie, jakimi ścieżkami będziesz tych klientów pozyskiwać, bo myślenie tylko o tym, że ja coś zapostuję, nie wiem, na Facebooku, to jest niezwykle ograniczona e, nadzieja na to, żeby z tego była wystarczająca ilość płacących klientów. Więc musisz zastanowić się, w jaki sposób media społecznościowe będą tylko elementem Twojej ścieżki klienta i tego, jak doprowadzasz go do zakupu. I tutaj masz zarówno kwestie techniczne, jak to zrobić, ale też przede wszystkim koncepcję tego. Tak naprawdę jak Ty byś chciała być poprowadzona. Jeżeli najpierw ktoś daje Ci na przykład bezpłatny e-book, tak, czy Zaprasza Cię na webinar, czego oczekiwałabyś dalej, jakiego rodzaju pomocy chciałabyś e, uzyskać, e, co by było dla Ciebie ok, żeby dostać za darmo, a co by było dla Ciebie ok, że rozumiesz, że to już jest w tej płatnej opcji. Trochę tak jak Ty, nie chcesz dostać, wiesz, brzydko mówiąc, bullshitu na takim webinarze, nie wiadomo czego i, i, i potem ktoś oczekuje od Ciebie, że kupisz, tak? I odwrotnie, jeżeli dostaniesz nie wiadomo ile, no to po co masz kupować? Więc nad tymi rzeczami się trzeba zastanowić, jakimi ścieżkami doprowadzę do zaoferowania mojego produktu lub usługi i co dam wcześniej, co będzie wystarczające, by pokazać moją ekspertyzę, ale nie takie, że już nie ma potrzeby skorzystać płatnie z moich produktów lub usług. To trzeba sobie po prostu przemyśleć, tak? Czyli to jest taka kolejna rzecz, którą należy wziąć na pokład. Czwarta rzecz, trzeba przemyśleć to wszystko finansowo, po prostu. Bardzo rzadko to robimy, trochę wychodzimy z założenia, o fajnie, coś się sprzedało, super, to w tym tygodniu czy w tym miesiącu jest tak i tak. Nie, musimy mieć pewne założenia finansowe, dlatego że do nich dostosowujemy swoje działania. Do nich dostosowujemy to, czy będziemy mieć sprzedaż ciągłą i których produktów, czy będziemy mieć sprzedaż w postaci kampanii sprzedażowych i ile musi się tego sprzedać, żeby to było dla mnie satysfakcjonujące. Wierz mi, cały czas spotykam się z tym, że ktoś nie ma pojęcia, o jak się sprzeda, to będzie świetnie. Nie, ty musisz sobie założyć, że twoim celem jest na przykład, nie wiem, trzydziestu płacących klientów do zdobycia w danym kursie, czy pięćdziesięciu, czy, czy, czy stu, zależy na jakim jesteś etapie, poziomie, no i jak się pracuje z tobą w kursie, czy on jest, wiesz, tylko do przerobienia, czy pracujesz z tymi ludźmi i musisz jakoś przerobić, tak, być w stanie przerobić ich, wiesz, i dać im wartość i jakość. Ale musisz wiedzieć, mieć to założenie. Ja nie mówię, że zawsze dopniesz do tego celu. Może się zdarzyć z różnych względów, że nie zawsze, ale kiedy masz taki cel finansowy jasny, no to zupełnie inaczej działasz. Prawdopodobnie dużo intensywniej, dużo śmielej, dużo bardziej wprost i dużo bardziej się angażujesz, a nie cieszysz, że przypadkowo jakaś tam wpadła sprzedaż. Hmm? To zwłaszcza, myślę, brzmi dobrze dla tych z Was, które mają chrapkę na lepsze pieniądze, tak? Które absolutnie biznes online oparty o sprzedaż wiedzy może dawać, tak? Więc to jest taka czwarta zasada do tego, żeby w końcu zarabiać w swoim biznesie. Piąta zasada, co ja realnie mogę ludziom dać, żeby spełnić obietnicę, które im daję. Bo jeżeli tego piątego punktu nie będzie, to ta sprzedaż nie będzie się toczyć. Ludzie nie będą sobie polecać tego, co masz i nie będą kupować kolejnych produktów od Ciebie. Więc jeżeli nie zadbasz o jakość, no to będziemy mieć problem. I teraz znów, nie mówię tego, żeby Cię przerazić, że Ty jesteś, nie wiem, niewystarczającą ekspertką. Nie, ale zawęź się tak, żeby wiedzieć, że w tym konkretnym procesie, w tym konkretnym problemie jesteś w stanie ludziom pomóc. Ok? I to jest niezwykle istotne, żeby to rzeczywiście przemyśleć.
A nie, wiesz, wrzucać cokolwiek. Fajnie jest to przerobić przez siebie, co się u Ciebie sprawdziło, jak u Ciebie to zadziałało, tak? Plus oczywiście dać znać, z jakiej wiedzy czerpiesz. To oczywiście też może być bardzo cenne dla ludzi. Od kogo się uczyłaś i, i tak dalej. Więc to jest piąta rzecz. Jakość, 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 bo dzięki temu Twoja sprzedaż i Twoje zarobki będą na pewno rosły w jakimkolwiek biznesie, w tym oczywiście w biznesie online. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie wartościowe, cenne. Zapisałaś sobie to, co być może trochę pomijałaś, albo o czym zapominasz, co wszystkie robimy. Cieszę się, że jesteś. Dziękuję Ci za poświęcenie swojego czasu na obejrzenie wideo. Mam nadzieję, że zasubskrybujesz i mam nadzieję, że to był czas dobrze spędzony. Bardzo się cieszę z tego naszego mini spotkania i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam Cię serdecznie, cześć!